To, co teraz Państwo widzicie, to wyjątkowe miejsce w ramach targu. Nazywa się Biergarten, czyli ogród piwny. Jest o tyle wyjątkowe, że pozwala przynieść tutaj własne jedzenie, a zamówić tylko piwo. To taka stara bawarska tradycja, ale przyznacie, że bardzo wyjątkowa i bardzo spoko, bardzo fajna.
I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you.
Ahoj, szanowni widzowie, mam zaszczyt powitać Was na kolejnym tripie w Monachium. Monachium to stolica Bawarii i jedno z najpiękniejszych miast całych Niemiec. Monachium to miasto kontrastów. Tutaj tradycja piwa i lederhosen, czyli tych śmiesznych bawarskich spodni, spotyka się ze sztuką i z wysoką technologią. Od historycznego Marienplatz, na którym właśnie jesteśmy, po urokliwe zaułki Starego Miasta oraz wspaniałe, nowoczesne obiekty sportowe. Monachium zachwyca na każdym kroku, a ja Wam to właśnie w tym odcinku pokażę. Zapraszam. A jak nie subskrybujesz, pamiętaj, żeby zostawić dzwoneczek, łapkę w górę i subskrypcję. Lecimy z tematem. Znajdujemy się na Marienplatz. Plac istnieje od tysiąc sto pięćdziesiątego ósmego roku, czyli od samego założenia Monachium. To najstarsze miejsce handlu i życia publicznego w mieście. Nazwa Marienplatz pochodzi od kolumny maryjnej, która właśnie, do której teraz się zbliżamy, postawionej w tysiąc sześćset trzydziestym ósmym roku na cześć Matki Boskiej, dziękując za ocalenie miasta w czasie wojny trzydziestoletniej. To, co teraz Państwo widzicie, to nowy ratusz. Wygląda na średniowieczny, ale to iluzja. Został wybudowany w drugiej połowie dziewiętnastego wieku w stylu neogotyckim. Ma dziewięćdziesięciosześciometrową wieżę, z której można zobaczyć całe miasto. Dostępna jest platforma widokowa i o ile nam się uda, to zaraz tam dotrzemy. Posiada także największy zegar kukiełkowy w Niemczech. Codziennie o jedenastej dwunastej uruchamiają się trzydzieści dwie figury i czterdzieści trzy dzwony, które przedstawią dwie historyczne sceny szesnastego wieku. I tu jeżeli akurat trafimy, to też Wam to tutaj nagram.
Tereny dookoła miasta to tereny rolnicze, gdzie charakterystyczne palisady z drucikami. Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, to są plantacje chmielu. Chmiel pnie się tutaj, tego jest naprawdę pełno dookoła. Oraz bogata historia szparagowa. Zresztą widać to na każdym kroku. Ledwo weszliśmy na plac, trafiliśmy na stoisko ze szparagami. A dalsza część historii piwowej jest oto na stoliku i zaraz skosztujemy, jak wypada w praktyce. A oto dochodzimy właśnie do kolumny maryjnej. Na szczycie kolumny złota figura Maryi jako królowej nieba. U stóp kolumny cztery posągi aniołów walczących ze smokiem, który symbolizuje zarazę, lwem symbolizującym wojnę, wężem herezję i bazyliszkiem głodem. Symbolizują owe, em, owe figury największe plagi, które ominęły Monachium i na tę cześć ten oto piękny posąg, który znajduje się przed ratuszem i wieżą zegarową. Udało nam się załapać. I teraz taka ciekawostka. Pierwsza scena u góry przedstawia ślub księcia Wilhelma piątego z tysiąc pięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Scena pokazuje wielką uroczystość weselną księcia Wilhelma piątego z Renatą Lotaryńską. Figury tańczą wokół pary młodej, a główną atrakcją jest turniej rycerski. Dwóch rycerzy, bawarski i lotaryński, walczą ze sobą na kopie. Oczywiście bawarski wygrywa. Dolna scena to taniec bednarzy z tysiąc pięćset siedemnastego roku, e, który ma bardzo ciekawą historię. W tysiąc pięćset siedemnastym roku po wielkiej epidemii dżumy bednarze tańczyli na ulicach Monachium, żeby podnieść na duchu mieszkańców, e, i zachęcić ich do powrotu do normalności. Cała scena trwa aż dwanaście minut, więc nie będziemy nagrywać całej. Tak mniej więcej to wygląda. Bardzo ciekawa, zachęcam do obejrzenia na żywo. Za mną znajduje się bardzo ciekawa rzecz. Znajdujemy się nadal na Marienplatz i od początku miasta praktycznie cały czas e, na tym placu właśnie był duży miejski targ. Zanim go przeniesiono e, w miejsce, w którym znajduje się teraz pod nazwą Viktualienmarkt i do którego zresztą teraz zmierzamy. Tutaj oto w tym miejscu była fontanna dla e, ludzi handlujących rybą. Fontanna owa służyła jako żywe akwarium. Kupcy tutaj trzymali w niej żywe ryby. Już wtedy, w czasach e, średniowiecznych, bo to było w czternastym wieku, zobaczcie, jak ważna była świeżość ryb. Oryginalna fontanna została zniszczona podczas drugiej wojny światowej, ale została odbudowana bardzo starannie z elementami starej fontanny.
Co środę popielcową, taka ciekawostka, burmistrz Monachium obmywa tutaj swój portfel, co ma sprawić, że przyniesie to miastu bogactwo. Zresztą bogactwa tutaj chyba nie brakuje. Jest to bardzo bogate miasto z moich pierwszych obserwacji. Fontanna nosi nazwę Fischebrunne, co oznacza po prostu rybia fontanna. Wybaczcie moją wymowę nie, języka niemieckiego, ale nie mam z tym językiem nic wspólnego. No i na wieżę nie pojedziemy, bo akurat jest jakiś remont. Ale wyjazd na wieżę kosztuje siedem euro i ponoć bardzo warto. Kawał precla. Drodzy Państwo, zaledwie rzut beretem od e, głównego placu Monachium znajduje się Viktualienmarkt, czyli największy plac handlowy w Monachium, do którego właśnie zmierzamy. Victualia po łacinie znaczyła żywność, Markt, no to wiadomo, e, targ, targowisko, miejsce sprzedaży. Idziemy zobaczyć największy plac handlowy w Monachium. Drogi widzu, zaczynamy naszą podróż po Viktualienmarkt.
Prima poi al lago. Andiamo per capire. Andiamo al lago. La,
Co się rzuca na pierwszy ogień? Bardzo dużo kwiatów, bardzo dużo zieleni i naprawdę bardzo duży porządek. To nie jest targowisko w stylu azjatyckim, gdzie jest rozpierdziel.
Idziemy teraz przez taką alejkę kwiatową. Dużo doniczek, dużo sadzonek, dużo pewnie rzeczy ozdobnych do ogrodu, do mieszkania, do domu. Ale nas jednak najbardziej interesuje jedzonko. Także zaraz zapolujemy na coś pysznego. To, co teraz Państwo widzicie, to wyjątkowe miejsce w ramach targu. Nazywa się Biergarten, czyli ogród piwny. Jest o tyle wyjątkowe, że pozwala przynieść tutaj własne jedzenie, a zamówić tylko piwo. To taka stara bawarska tradycja, ale przyznacie, że bardzo wyjątkowa i bardzo spoko, bardzo fajna. A oto, szanowny widzu, wielki, wysoki maszt w samym sercu targu, który z daleka ma już zwiastować udane zakupy i super spędzony czas. Targ ogólnie, akurat ten, sprawia wrażenie takiego nietypowego parku, sprawia wrażenie takiego miejsca gdzieś tam w parku, między ładnymi drzewami, z dużą ilością cienia, z dużą ilością swobody, oczywiście z fontannami bardzo licznymi, które występują na każdym kroku. Także nie jest to takie typowe miejsce handlowe i nawet nie jest to takie typowe miejsce, gdzie przychodzi coś się zjeść na lunch albo w sobotę lub niedzielę. Niedzielę jest nieczynne. To jest jedyny dzień w tygodniu, gdzie ten targ jest nieczynny, ale niektóre targi, na których byłem, są czynne również w niedzielę. To jest takie miejsce, gdzie chce się usiąść po prostu. Tutaj mamy dalszą część tego ogródka, gdzie przynosimy swoje jedzenie, a zamawiamy tylko piwko w ramach tej bawarskiej tradycji. No i kto wie, czy zaraz nie staniemy się beneficjentem takiegoż miejsca. Ale pachnie humusem.
Something else?
Świetne stoisko. Naprawdę świetne stoisko. Zobaczcie, ile tutaj jest pyszności.
That's it? Um, do you need a bag?
Marynowane mątwy, marynowane kalmary, ośmiornice. Nas najbardziej interesują owoce morza. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj pięknie wygląda. Jak podane w bawarskim stylu.
Doczytałem troszkę więcej o tych postaciach, które są w ramach fontan tego targowiska i przedstawiają one znane monachijskie postacie od komików, aktorów, pisarzy. Oczywiście woda jak najbardziej pitna, można sobie nalać i można sobie pić bez problemów i bez konsekwencji. A oczywiście te oazy zieleni, te drzewa, o których wspominałem wcześniej, to są ewidentnie kasztanowce. Przyjrzałem się teraz temu na spokojnie i tutaj będzie mnóstwo kasztanów. Na razie jest kwiatostan, mamy maj, weekend majowy, piękna pogoda. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie tutaj wygląda. Do targu przynależą również e, pobliskie restauracje, które są w ramach tego pierścienia targowego. I zobaczcie, nawet tutaj, nawet nazwa jest podpisana na targu. A oto miejsce, do którego podążamy. Miejsce, które, jeśli wierzyć miejskiej legendzie, posiada doskonałe owoce morza i ryby. I spotyka się tutaj monachijska elita, e, politycy, urzędnicy, biznesmeni na kieliszek szampana w czasie dnia pracy i na przekąskę rybną. Fisch Witte, tego adresu, jeżeli tu jesteście, a lubicie owoce morza i ryby, nie możecie przeoczyć. Hello. Witam, szanowny widzu. W dzisiejszym odcinku powiem wam co nieco o ostrygach Maldon. Ostrygi Maldon są to ostrygi e, brytyjskie, hodowane w Anglii. Pochodzą z miasta Maldon w hrabstwie Essex w południowo-wschodniej części e, Anglii, Wielkiej Brytanii. Są charakterystyczne albo małe, albo średnie. Ostrygi w Maldon Rzymianie zbierali już dwa tysiące lat temu, gdy tylko zaczęli się zapuszczać w te rejony i są o nich zapiski w kronikach, także wyznali się na ich smaku już Rzymianie bardzo, bardzo dawno temu. Jaki smak mają ostrygi Maldon? Wyrazisty, morski, mięsista tekstura z nutką orzecha, ale to zaraz oczywiście potwierdzimy, gdy je spróbujemy. I Z lekką nutką mineralności. Ostrygi Maldon spędzają znaczną część życia w specjalnych hodowlach na płytkich wodach, tak zwanych beds. Poddawane są depuracji, czyli oczyszczaniu w słodkiej wodzie, co ma zapewnić im czystość i rześkość. Ostrygi Maldon, jak wcześniej wspomniałem, są bardzo niewielkich rozmiarów, ale posiadają bardzo dużo mięska soczystego w środku. Jakbyście się zastanawiali w restauracji, którym sztućcem się do nich dobierać, to jest taki charakterystyczny harpun, który ma takie końcówki do odrywania, do odrywania mięska. Ostrygę przewracamy najlepiej na drugą stronę i gdy ona już nam goni swobodnie, możemy wcisnąć troszkę cytryny. Oczywiście doskonale pasuje sos mignonette i do tych ostryg pasuje również kropla whisky. No czuję się, jakbym właśnie wyszedł z angielskiego oceanu, z angielskiego morza. Maldon to nie tylko ostrygi. Nazwę tę możecie kojarzyć również z bardzo znanej na całym świecie soli. Soli wędzonej morskiej, podawanej do ryb, owoców morza i przede wszystkim do steku. A moja córka zamówiła ulubionego łososia grillowanego. Spróbujesz?
Tak. To jest, to jest mój pierwszy test tego łososia.
I co powiesz?
Super jest panierowany, bardzo dobrze przegrzany. Jest taki gładziutki i chrupiący.
Dziękujemy za fajną opinię.
Smacznego.
Smacznego.
Dziękuję.
Już wyszliśmy z ostryg, akurat nie byliśmy głodni i bardzo tego żałuję, bo wszystko, co tam nosili do innych ludzi, do innych stolików, było tak piękne, tak pyszne, tak świeże i tak pachnące, że obiecałem sobie, że muszę wrócić tutaj głodny.
Monachium to również Allianz Arena, czyli stadion domowy Bayernu Monachium. A kto grał w Bayernie Monachium? O tym wie każdy Polak. Tutaj w prime kariery swoje bramki strzelał Lewandowski lub Lewangolski, jak wolicie. Także idziemy zwiedzić stadion, wam też polecam. Jest piękny w dzień, ale prawdziwą robotę robi wieczorem, gdy świeci się na wiele, wiele, wiele barw i kolorów.